Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. Z racji tego, że mocno przyjął się odcinek z kibicowską zapowiedzią pierwszej kolejki Ekstraklasy, postanowiliśmy kontynuować tę serię. Nie przedłużając, zaczynamy! W piątek na stadionie Piasta Gliwice Ruch Chorzów podejmie Łódzki Klub Sportowy. To wydarzenie spokojnie można by nazwać z tych top, jeśli chodzi o aspekt kibicowski. Niestety, mecze podwyższonego ryzyka w sytuacji, gdy chorzowski Ruch gra na obiekcie przy Okrzei, odbywają się bez kibiców gości, więc oficjalnie fani z Łodzi nie pojawią się na stadionie. Klub na ten mecz sprzedał niemalże wszystkie wejściówki, więc spotkanie obejrzy blisko 10 tysięcy widzów. Warto w tej sytuacji wspomnieć, że rok temu, kiedy ŁKS był gospodarzem, a na Ruchu ciążył zakaz wyjazdowy, pod stadion wjechała kilkusetosobowa grupa koalicji WRWE, gdzie doszło do bezpośredniej konfrontacji. W sobotę o 15:00 Warta Poznań zagra z Górnikiem Zabrze. Torcida na ten mecz uda się autokarami. Jak czytamy na profilu Torcida Górnik, zbiórka pod stadionem na jutrzejszy wyjazd o 7:00. Wszyscy zabierają młynówki i szale. Mamy jeszcze ostatnie wolne miejsca. W pierwszej kolejce na sektorze gości stadionu Warty stawiło się 700 fanów Pogoni Szczecin. Jak będzie w przypadku Zabrzan? Zobaczymy. Mecz Korony Kielce z Rakowem będzie miał swój dodatkowy smaczek, a to ze względu na zdobycie podczas ostatniego meczu pomiędzy tymi drużynami flagi Rakowa, która od razu spłonęła na młynie Korony. Niestety spotkanie ze względu na grę Rakowa w Lidze Mistrzów zostaje przełożone. O 17:30 Jagiellonia zagra z Puszczą. Jako tako nie mamy informacji o zorganizowanym wyjeździe fanów Puszczy, ale można się spodziewać, że pojawią się w Białymstoku. Ostatnio podczas wizyty na obiekcie Widzewa zasłynęli z posprzątania sektora gości. Czy będą kontynuować akcję na innych sektorach? Czas pokaże. O 20:00 na stadionie we Wrocławiu Śląsk zmierzy się w derbach z Zagłębiem. I tutaj najważniejsza informacja z kibicami na sektorze gości. Fani z Lubina pojadą do Wrocławia pociągiem specjalnym oraz autokarami. Koszt wyjazdu pociągiem, na który bilety zostały wyprzedane, to 100 zł. W cenę wchodzi pociąg, bilet oraz okazjonalny gadżet. Jak informują kibice na profilu Orange City Boys 03, zbiórka na jutrzejszy wyjazd specjalem o 15:30 na PKP. Osoby jadące autokarami spotykają się o tej samej godzinie na parkingu przy hali RCS. Na ten mecz oczywiście mobilizują się również fani z Wrocławia, którzy już po ostatnim meczu w Kielcach przypomnieli piłkarzom, jak ważne jest to dla nich spotkanie.
Panowie! W sobotę derby! Nie musimy powtarzać, jaki wynik musi być, kurwa! Z tymi pierdolonymi kretami! Każdy piłkarz
Na profilu Stowarzyszenie Wielki Śląsk pojawił się taki oto wpis. Wszyscy fanatycy Śląska na derby. W sobotę pierwszy mecz nowego sezonu we Wrocławiu. W drugiej kolejce Ekstraklasy do Wrocławia przyjedzie Zagłębie Lubin. Po raz pierwszy od dłuższego czasu podczas wrocławskich derbów Dolnego Śląska w sektorze gości zasiądą kibice Zagłębia. Fani z Lubina mocno mobilizują się na ten wyjazd. Na naszej trybunie fanatyków frekwencja też powinna dopisać. Nakręcamy się na osiedlach i fanklubach, by licznie stawić się w sobotni wieczór na wrocławskim stadionie. Nowy sezon i nowe nadzieje. Czas zweryfikuje drużynę, którą buduje trener Jacek Magiera, ale my, fanatycy Śląska, bez względu na wyniki musimy robić swoje. Budujemy dalej fanatyczną atmosferę i pracujemy nad coraz lepszym dopingiem. Przed nami sporo pracy, ale w końcówce poprzedniego sezonu pokazaliśmy, że mimo beznadziejnej postawy drużyny potrafiliśmy rozruszać cały stadion i bardzo dobrze pokazać się w Warszawie. Idziemy za ciosem. Na mieście dodatkowo pojawiły się transparenty zapraszające na derby. Zdecydowanie naszym zdaniem jest to najciekawsze spotkanie tej kolejki pod względem kibicowskim. Niedziela to spotkanie Miedzi Legnica z Piastem Gliwice. Fani Piasta na wyjazd udadzą się autokarami. Jak czytamy w poście na profilu Piast Gliwice EU, zbiórka na wyjazd do Mielca o godzinie 10 pod stadionem. Przypominamy o zapisach dla niezdecydowanych. Dołącz do ekipy wyjazdowej. Koszt wyjazdu: autokar 130 zł tylko dziś, 140 zł na zbiórce w dniu meczu, 90 zł dla młodzieży do lat 18. Transport własny 40 zł. Przed nami kolejna kibicowska przygoda. Do zobaczenia. O godzinie 17:30 Lech Poznań zagra z Radomiakiem. Goście do Poznania mieli się udać pociągiem specjalnym, jednak jak czytamy na profilu stowarzyszenia Tylko Radomiak, wyjazd do Poznania. Z przyczyn niezależnych pociąg specjalny do Poznania został odwołany. Jedziemy na wyjazd własnym transportem. Zapisy na bilety codziennie w Zielonej Wyspie. Koszt biletu 60 zł. Zapisy trwają do 27 lipca włącznie. Godzina 20 to mecz Pogoni Szczecin z Widzewem Łódź. Kibice Widzewa do Szczecina udadzą się pociągiem specjalnym. Jak możemy przeczytać na stronie Widzew to Mynet, Stadion Miejski imieniem Floriana Krygiera liczy 21 163 miejsc, z czego w sektorze gości znajduje się 1122 krzesełek. Odliczając od tego większe sektory buforowe, do dyspozycji kibiców jest około 20 050 miejsc. Najwyższą frekwencję w zeszłym sezonie portowcy zanotowali na spotkaniu z Legią Warszawa. Wtedy na trybunach zasiadło 20 257 kibiców. Obecnie uprawnionych do wejścia na niedzielny mecz jest 18 968 fanów, nie wliczając w to kibiców przyjezdnych. Fanatycy Widzewa udają się do Szczecina pociągiem specjalnym i wykorzystali maksymalną pulę biletów, czyli 1122 sztuki. Sumując, daje to nam wynik 20 090 kibiców. Wolnych biletów na ten moment zostało około 140 sztuk, więc możemy się spodziewać frekwencji na poziomie 20 250 osób. W tym miejscu warto przypomnieć, że podczas ostatniego meczu 320 kibiców łódzkiego Widzewa dzięki uprzejmości gospodarzy zostało wpuszczonych na sektory Pogoni. W poniedziałek Cracovia miała zagrać z Legią, ale podobnie jak w przypadku meczu Korona Raków, spotkanie zostaje przełożone ze względu na występy w europejskich pucharach. Jak oceniacie drugą kolejkę Ekstraklasy pod względem kibicowskim? Które spotkanie waszym zdaniem zapowiada się najciekawiej? Dajcie znać w komentarzu. Napiszcie też, co sądzicie o tego typu zapowiedziach i czy mamy dołożyć do tego inne ligi. Udanego weekendu wszystkim życzymy. Trzymajcie się. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.